Siema widzowie, ja jestem Dewi i witam was w Bedwarsach, w pierwszym odcinku na moim kanale. Wiem, yy, Bedwarsy, ale myślę, że wam się spodoba filmik, także zapraszam. Lecimy, co ja robię? Elo, to ja. Dziwny skin mam, jakiś randomowy. Niech będzie już porówno, bo mnie oczy bolą. Dobra, myślałem, że, że próbuje się do mnie... Czy on serio próbuje się do mnie budować? To coś mu się pomyliło. O no. Czemu ja tak w ciemnocie gram w ogóle boski? O nie. Wydaje mi się, że jestem <laughs> na jego poziomie P V P. Najgorsze jest to, że jestem bez skina i pewnie wyglądam jak on. Czyli tak głupio. Nie. Co to było? Już chciał na mnie wskoczyć, ale tak dobra. Aha. Ale jestem śmieszny. No dajcie mi na tą zbroję, panie. A no tak. Łóżko zaraz będzie. No i uciekł. No i uciekł. A w sumie lecę na jego łóżko, essa. No i teraz się zdziwi, jak mu łóżko zniszczę. No ale pewnie zginę, ale no okej. Okay. Dobra. <clears throat> Może i straciłem łóżko, ale za to... O kurde, o kurde. Co? Proszę cię, proszę cię, proszę cię. No i tak to wyszło.
Znowu wysadzili mi dom.
Coś jeszcze ktoś napisał. To się nie są dwójki. Jakbym był debilem. <clears throat> Nie no. Lecimy od razu zabijać. Serio? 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 Kurde no. Błagam. Dobra. <laughs> Dobra, essa.
Kolejne. I nagle spadam, nie? To by było po prostu przedmioty. Jezus. Coś tak przeczuwałem. Co to było? Na zawał padłem po prostu. Ale dobra, widzowie, to będzie koniec na ten odcinek.
Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić subika. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten film. Pierwszy mój film. Więc pa pa.